Seminarium Odrzańskie dotyczy tematyki odrzańskiej. Mowa o biologii, o hydrologii, o ekosystemie Odry, ale także o sprawach społecznych, które dotyczą zagrożeń antropogenicznych, a także środowiska.
Spodziewamy się wniosków, które w trakcie dyskusji poprowadzą do stworzenia jakiegoś konkretnego planu, być może nawet odbudowy czy ratowania rzeki Odry.
Badania fitoplanktonu prowadzone są w sposób nieregularny i informacje o pojawianiu się szkodliwych gatunków docierają do nas dopiero wtedy, gdy widzimy już katastrofalne skutki ich masowego występowania.
Seminarium Odrzańskie to spotkanie o charakterze naukowym, które zorganizowane jest przez Instytut Biologii Uniwersytetu Szczecińskiego, Polskie Towarzystwo Hydrobiologiczne Oddział w Szczecinie oraz Centrum Edukacji Ekologicznej i Monitoringu Środowiska Potamon.